Cześć, hello, Sziasztok. Niedziela drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Pora na dziewiąty odcinek przeglądu amigowych nowości. Paweł Tukinem przygotował port Sko-Bana na Amigę. Jest to wierny port gry z lat osiemdziesiątych. Z tego, co tu zauważyłem, można się przełączyć między grafiką oryginalną z P C, bodajże E G A, na amigowe trzydzieści dwa kolory. Tak się prezentuje amigowa paleta kolorów. No, wygląda to ciekawie. Możemy sobie zagrać samą grę, albo możemy się przenieść do edytora plansz. Gra jest płatna, można ją kupić za symbolicznego dolara. Napisana jest w Blitz Basicu. Z taką fajną, przyjemną muzyką. No i wydaje mi się, że jest to pozycja warta rozważenia. Brawa dla Pawła za to, że dociągnął do końca kolejną grę. Oczywiście czekamy na Sołtysa. Ja się już doczekać nie mogę na tą produkcję. No, widać, że Paweł umie robić to, co robi. W przeciwieństwie do mnie, on jest prawdziwym programistą. No, trzymam kciuki, życzę dalszego rozwoju i naprawdę brawa za świetną robotę. Erinia to jest gra przygodowa. Taka bardziej tekstówka z obrazkami. Tutaj wpisujemy komendy, to nie jest gra typu point and click. To, co teraz oglądamy, to jest wersja na Amigę, ale ona właściwie wyszła na wszystkie, czy też prawie wszystkie retrokomputery. Tutaj mamy grafikę z Atari S T, ale mnie najbardziej intrygowała wersja na Commodorka. Kurczę, to wygląda ślicznie. Gra jest płatna, kosztuje cztery dolary. No niestety, chociaż mi się to naprawdę bardzo podoba i wygląda to bardzo fajnie, no to ja tego nie kupię, bo nie będę w stanie w taką grę zagrać. Za trudny dla mnie. Ale bardzo chętnie pooglądam gameplaye i poczytam recenzje, bo no mam jakiś taki sentymencik do tego typu gier, <laughs> mimo że w nie nie gram, taki paradoks, prawda?
Light the L E D. To jest chyba produkcja napisana w Amosie. Tak wnioskuję. Całkiem przyjemna gra logiczna z taką typową grafiką z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Dokładnie tak samo z muzyką. Ta muzyka jest według mnie urocza. Bardzo mi się podoba. Tutaj mamy zasady gry. Trzeba poprowadzić, poprowadzić przewody przez rezystory, tak aby dostarczyć prąd z baterii do diody L E D. Robimy to za pomocą, a jakżeby inaczej, kostki. Zwykłej, standardowej kostki sześciokątnej. Losujemy miejsce, w którym będziemy stawiać przewód, ale no, wygląda uroczo ze względu na klimat. Gdzieś tak mniej więcej roku osiemdziesiątego dziewiątego, dziewięćdziesiątego. Muzycznie i graficznie. Operation Steel Rain. Kolejna gra, tym razem darmowa. Yy, wykonana w Scorpion Engine. Ściągnąłem sobie A D F-a, no i był problem. Gra nie chce wystartować. Kombinuję, skakam, próbuję. Ani A D F-a nie idzie zamontować. A po nagraniu A D F-a na dyskietkę też jest zwis. Yy, okazało się, że rozwiązanie problemu było takie, że uruchomiłem system dysku twardego, włożyłem dyskietkę i wystartowałem z pliku wykonywalnego. No ciekawe to rozwiązanie. Mamy tutaj takiego, ciężko wyczuć, czy to jest żołnierz, czy to jest jakiś mech. Skakać nie umie. Schylać się też nie umie. A ten na górze papuguje nasze ruchy. Widzicie to? O. To zobaczmy, jak to się gra. Autofire by się przydał. O. No to chodź tutaj. Ewidentnie gra jest zrobiona pod autofire. Niestety w tym joysticku nie mam autofire'a. Animacja tego głównego bohatera wygląda fajnie. Ukażę cię w imieniu księżyca. Kto pamięta, z jakiego anime to było? Lata dziewięćdziesiąte się kłaniają? Ojej.
No już to gram któryś z kolei raz, bo sam początek był bardzo trudny, żeby zabić tego mecha przeciwnika, bo nie było za bardzo gdzie uciec, jak się odsunąć. On parł, parł i zabijał. Dlaczego my tu nie mamy żadnego paska energii, ani żyć? No ewidentnie by się to przydało. I co dalej? A, tutaj można wyjść. A czy da się wyjść? No nic, myślę, że na tym zakończymy testy. Lecimy z kolejną produkcją. AmiArcadia. Ja tą pozycję widywałem już wcześniej. To jest emulator wszelkiego rodzaju automatów z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Niektóre pamiętają czasy Elvisa Presleya. To na pewno. To być może. No nie zwracałem jakoś specjalnie uwagi na tą pozycję, no ale w końcu postanowiłem ją przetestować, bo widzę, że autor ją cały czas rozbudowuje, pojawiają się nowe wersje. Więc trzeba byłoby zobaczyć. Tak wygląda ten emulator. Archiwum zajmuje dziesięć megabajtów. Uruchamiam to na Amidze cztery tysiące z procesorem sto megaherców, sześćdziesiąt osiem zero sześćdziesiąt i na takiej konfiguracji gra Astro Wars wyciąga dwadzieścia procent prędkości. Pokażę Wam, jak ona działa. No potrzeba ogromnych pokładów cierpliwości, aby w coś takiego pograć. No to powstało tam pod, powiedzmy, pis-, Pistorma. Tam pewnie będzie grywalne. Na prawdziwej Amidze to tylko i wyłącznie jako ciekawostka. Udało mi się uruchomić jeszcze jedną grę.
Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć procent szybkości. No ale powiedzmy, w to da się już pograć. Ale szczerze powiedziawszy uważam, że są dużo lepsze wersje Ponga na Amigę. Od dłuższego czasu zastanawiam się, czy Elvis Presley kiedykolwiek grał w gry wideo. Próbowałem znaleźć jakieś informacje na ten temat, ale nic nie udało mi się wiarygodnego wygrzebać. Chyba napiszę maila do Priscilli Presley i zapytam. Na Aminecie pojawiła się Biblia po polsku. No nie spodziewałbym się czegoś takiego, ale jest. Pierwsza polska Biblia na Amigę i to w multimedialnym formacie. Autor pisze, że y, to jest plik A V I wysokiej rozdzielczości. Niemniej autor pisze, że testował to na Amidze tysiąc dwieście z kartą turbo zero trzydzieści czterdzieści megaherców i na tej konfiguracji chodzi w kolorze. To jest taki statyczny film z Biblią oraz komentarzem do niej. Może od początku przewinę.
Księga Joela, rozdział pierwszy.
Słowo Pana, które doszło Joela, syna Petuela.
Słowo Pana, które doszło Joela, syna Petuela. Księga zaczyna się od stwierdzenia, że jest proroctwem, czyli słowem, które człowiek imieniem Joel otrzymał.
No jako wierzący, praktykujący katolik jestem bardzo zadowolony z takiej produkcji. Oczywiście szanuję, jak ktoś nie wierzy, nie chodzi do kościoła. Nie musi, nikt go nie zmusza. Na pewno sobie przejrzę ten materiał cały i to nie jeden raz. E, autor pisze, że następne filmy ukażą się niebawem. Czekam z niecierpliwością. Pojawiła się druga wersja instrukcji do Amigi pięćset. Po niemiecku. No, żonę bym tu musiał zawołać. Ona jest z zawodu nauczycielką niemieckiego. Ja niestety nie bardzo tym językiem operuję. Ale jest to dosyć spory dokument. Więc jak ktoś zna niemiecki, to na pewno zrobi z tego użytek.
Mamy nową wersję L I D E czterdzieści kropka dziewięć. To jest bardzo fajny sterownik, między innymi do dysków twardych, ale tak faktycznie ten obsługuje napędy ZIP. Sprawdzałem, bo używam w Amidze cztery tysiące. C D ROMy, Jazy, L S sto dwadzieścia, no całą gamę urządzeń. Ja go mam w swojej karcie sieciowej od Matce. Mam kartę trzy w jednym. To jest karta sieciowa, kontroler dysku twardego oraz port zegara. I mam tam wersję czterdzieści kropka osiem, czyli warto zrobić upgrade'a. Wcześniej miałem Octopussy. On działał, ale obsługiwał tylko dyski twarde. C D ROMów już niestety nie. I dzięki uprzejmości Piotrka Waligórskiego, Woliego siedem, znanego amigowca, który wysłał mi z Polski zaktualizowane układy właśnie z, z L I D E device'em, mogę się cieszyć obsługą napędów ZIP. Normalnie się wkłada dyskietkę, komputer z tego się uruchamia, startuje. Super sprawa. Mam programator yy, i ponownie dzięki ogromnej wiedzy Piotrka nabyłem na AliExpressie specjalny adapter, dzięki którym będę mógł zaktualizować do czterdzieści kropka dziewięć. Nie używałem programatora na poważnie. Będzie okazja się czegoś nowego nauczyć. Oczywiście na pewno nakręcę o tym materiał. DesignWorks to jest program wydany komercyjnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Zobaczcie, jakie my tutaj dotykamy archeologii informatycznej. No niemalże ćwierć wieku temu. Program do tworzenia ilustracji wektorowych. Kod źródłowy został opublikowany w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest na Aminecie. A teraz pojawił się sam program. Dokumentacja jest w P D F-ie i mamy dyskietkę A D F. Nagrałem sobie go na prawdziwą dyskietkę. czterysta piętnaście kilobajtów. Nie chcemy promować. Patrzcie, jak dobrze napisany program. Startuje bezproblemowo na systemie trzy dziewięć.
No. Tutaj są, bo już sprawdzałem wcześniej, przykładowe dokumenty. Monety. Zastanawiam się, ile to czasu zajęło na malowanie czegoś takiego osobie, która to wykonywała. Rybka mi się podoba, fajnie zrobiono. I to jest na papierze milimetro-, milimetrowym, tak to przynajmniej wygląda. Więc można to sobie potem przerysować. Nawet jest obsługa drukarki. No, ładnie. I mamy dyskietkę z tuszem. Ładne. No naprawdę, archeologia informatyczna. New Horizon Software. No. Mamy też nową wersję edytora gier, czy Game Makera. Red Pill. Ja już wspominałem o tym programie kilka odcinków temu. Mówiłem, że fajnie, pięknie, super, tylko nie widać wysypu gier tworzonych pod tym oprogramowaniem. Myliłem się. Wysypu być może nie ma, ale te gry się pojawiają. Tak samo na Scorpion Engine wychodzą produkcje. Nie są to hity z lat dziewięćdziesiątych, ale ja osobiście jestem pod wrażeniem. A już myślałem, że mamy zwis, bo to tak wyglądało, jakby się zatrzymało. To włączmy tę grę.
No ja myślę, że wystarczy tego hitu. No graficznie wygląda to dobrze. Dźwiękowo raczej tak, tak sobie. No ale jest to jakaś tam spójna produkcja. Wydaje mi się, że można by z tego zrobić grę. Tak więc amigowcy do dzieła. Potrzebujemy więcej hitów. Ostatnia gra, jaką wam chciałem dzisiaj pokazać, to jest aktualizacja AbsoluteZero. Gra zrobiona w omawianym przed chwilą Red Pillu. Ja się wyciszę, dam wam posłuchać muzyki, aby sobie zobaczcie również gameplay. To wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Odcinek i tak wyszedł ładnie ponad dwadzieścia minut. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że będę w stanie w przyszłym tygodniu nakręcić kolejny. Bardzo bym chciał. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Bye bye. Wisąd Lataszro.